Dzień dobry drodzy inżynierowie, inżynierki, koledzy, koleżanki. Tutaj idąc sobie z pieskiem na spacer nad rzeką, chodząc, no, przychodzą do mnie pewne inspiracje. No, znalazłem tutaj taki przewód żółto-zielony, a właściwie resztki przewodu, gdzie złomiarze wyciągnęli ze środka e, miedź. No ale natchnęło mnie, żeby opowiedzieć coś o tym przewodzie P E. P E, czyli Protection Earth, przewód ochronny, elektrycy powiedzą, coś, co ma służyć ochronie przeciwporażeniowej, jak jest zwarcie gdzieś do obudowy, czy pojawiają się przebicia, żeby większość prądu, znaczna większość prądu tego popłynęła do ziemi, do instalacji uziemiającej, czy bezpośrednio do gleby, a nie przez człowieka, żeby to było bezpieczne. Natomiast w końcu jesteśmy w, na kanale E M C for Business, więc jak to ten kabel, ten P E, jaki ma wpływ na kompatybilność elektromagnetyczną, bo E M C to kompatybilność i chodzi nam o to, żeby urządzenia nie emitowały za dużo fal elektromagnetycznych, ale też żeby były odporne. I nawet przypomina mi się prezentacja z jednej z konferencji E M C for Business, gdzie Jerzy Kurek najprawdopodobniej, albo Joren, no, któryś ze chłopaków z znanej ekipy, z, z dużej firmy pokazywał przypadek, gdzie w jednym urządzeniu A G D w trakcie rozwoju produktu urządzenie było badane, testowane i przeszło wszystkie testy, po czym za jakiś czas od klienta, bo to było robione na zamówienie, od klienta przyszła informacja, że urządzenie nie spełnia emisji promieniowanej. No i zdziwienie, no jak przecież w testach wstępnych wszystko przeszło, była walidacja, no i co tu się wydarzyło? No i tam po dłuższym weryfikowaniu, sprawdzaniu, co się mogło zmienić, okazało się, że na produkcji inaczej prowadzony jest przewód ten P E i wpłynęło to na wyniki emisji. Po prostu na produkcji było łatwiej przeciągnąć kabel w innym miejscu, niż było to pierwotnie zaplanowane i wpłynęło to na emisję. No, troszkę było zdziwienia na początku, ale później jak się temu przyjrzymy bliżej, to jest całkiem naturalne, ponieważ ten w E M C, w kompatybilności, ten przewód nie tyle służy jako ochrona, co jako ścieżka powrotna prądu, prądów zaburzeń. Więc przez to często się zamykają zaburzenia, szczególnie zaburzenia typu common mode, czyli zaburzenia typu wspólnego. Common mode, zaburzenia wspólne, te, które podnoszą nam potencjał wszystkich linii zasilających względem właśnie jakiegoś innego potencjału, czy to obudowy, czy tego przewodu P E. I to były znaczne, znaczne różnice i poprowadzenie inaczej tego kabla zmniejszyło powierzchnię pętli prądu, bo chodzi nam o minimalizację pętli prądu tych zaburzeń, żeby była jak najmniejsza emisja. No to, to też wynika z równań Maxwella, że powierzchnia, czyli ta całka podwójna, mówi o powierzchni i im ta powierzchnia jest większa, tym więcej fal elektromagnetycznych będzie urządzenie zbierało, czyli będzie mniej odporne, ale też będzie więcej emitowało, czyli będzie większa emisja. Jak mamy jakieś zmiany napięcia w czasie, to powoduje to emisję czy, czy prądu, zmiana napięcia czy prądu w czasie powoduje nam zmianę również natężenia pola i z tym jest związany właśnie przewód P. Dlatego zachęcam do przyjeżdżania na takie konferencje, gdzie spotykają się praktycy, opowiadają o swoich doświadczeniach, realnych doświadczeniach z projektów, gdzie opowiadamy sobie o różnych przypadkach, czasem anegdotach, a czasem o takich rzeczach, na które normalnie byśmy nie zwrócili uwagi, bo wydawałoby się, że to jest gdzieś spoza, że to gdzieś na produkcji, że to jest jakiś kabel P E, taki ochronny z punktu widzenia bezpieczeństwa, więc inny dział, nie tylko E M C, nasze P C B jest w porządku, ale cały system zawodzi, więc tutaj też pokazujemy aspekty kompatybilności czy zgodności produktu jako całości, jako płytka, ale okablowanie, cały system, obudowa, więc mówimy tutaj o różnych aspektach, które często ujawniają się dopiero w trakcie testowania, dlatego praktycy dla praktyków. E M C for Business, kolejna konferencja już przed nami. Zapraszam Cię serdecznie, jeśli masz ochotę również podzielić się jakimiś swoimi wnioskami, doświadczeniami, daj nam znać, bo może jeszcze będzie miejsce w agendzie, dochodzą nam nowe tematy, natomiast program jest już mocno upakowany i myślę, że już wygląda bardzo ciekawie, gdzie będą i prelekcje, ale też i aspekty warsztatowe. Więc dajcie znać, co sądzicie, jakie mieliście doświadczenia, bo są i różne anegdoty z szafami sterowniczymi, że kabelek P E było tak naprawdę połączenie drzwi z szafą za pomocą takiej miedzianej plecionki, takiego szerokiego połączenia wyrównawczego, ale dla elektryka to nie był żółto-zielony kabel, więc trzeba było termokurczkę założyć lub dołożyć żółto-zielony kabelek. Jeśli macie jakieś takie przykłady, chętnie posłuchamy, bo chodzi o wymianę wiedzy i doświadczeń i uczenie się, żeby nasze projekty w przyszłości były realizowane szybciej, lepiej, taniej, sprawniej, a nasza satysfakcja z pracy była większa. Także do zobaczenia. Tomasz Utkowski, E M C for Business. O, aż mi słuchawka z ucha wyleciała. <laughs> Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.